Hej, witajcie, z tej strony Diablikus, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Star Wars trzy Zemsta Sithów i zaczynamy naszą walkę z Dooku. Więc startujemy. Mam nadzieję, że znowu będzie filmik. Coś tam strzelają się. Szybciej możemy trochę powiedzieć, czy nie? O, jest. Kanclerz.
You all right?
Wszystko w porządku? Hrabia Dooku. Kanclerzu. Wszystko w porządku? Hrabia Dooku.
This time we will do it together. I was about to say that.
Tym razem zrobimy to wspólnie. Właśnie miałem powiedzieć.
Your swords, please.
Wasze miecze, proszę. Chyba nie chcecie robić notki na oczach kanclerza.
We don't want to make a mess of things in front of the Chancellor.
You won't get away this time, Dooku.
Teraz mi uciekniesz, Dooku.
Just because there are two of you, do not assume you have the advantage.
No i ruszamy pierwszy, jesteśmy... A, jesteśmy Anakinem już od razu, fajnie.
My power doubled since we last met, Count.
Co życie? A, nie chciałem krzesła! Oj, nie zdążyłem uniknąć tego, fuck. To trochę chwilę będzie... No, nie, daj się zapaść, chodź tu.
On your guard now.
O, co? Ałaj.
Defend yourself, Anakin. You think you have a chance?
Jubudu.
Back off, old man.
Mam nadzieję kontra Dooku. Wow, czy właśnie... A, jak go rzuci... Jakiego rzuciłem? Obi, a może być tak za... Właśnie... Właściwie tak walczył trochę, czy nie? Tam macie jego pasek życia, Dooku. Jak dojdzie do tej kreseczki... Oj, nie ten cios. Dobra, idziemy pełną mocą Anakina. Jubudu! Ale poszedł! O, w końcu Obi-Wan teraz walczy też. Tylko czeka kartę filmiku. O! Oczywiście Obi-Wan dostał kopniaka. Też trzum, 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 zium, trz. Oj! Tak było w filmie. Pum, pum. Jeszcze tylko do niego zrzuci oczywiście. Teraz my to jest też bardzo wredne, bo my tu musimy zrzucić ten droid, będziemy musieli zabić. To teraz było oczywiście, że Anakin go kopnął. No i my no, ałaj! Oj! Dobra, już gra chodzi, dobra. Ałaj, no nie bij mnie tak aż mocno. No, ałaj, no! Bez żartu, no.
If you hurt him, I'll kill you.
Bez żartu, ty taki tak mocny jesteś. O, lag był.
Yes, I believe.
No. Wow, brona, fajnie. Drugi raz, dobra. Takie bloki się robi tym samym, co robimy naszą obronę oczywiście. A dlaczego tak poleciałem daleko? No co jest? Dooku, nie denerwuj mnie. Aaaa,
This is for Obi-Wan.
wow, widziałeś jaki atak. Trzy, trzy, trzy i kopiak. Ja tak po prostu za nim. Trzy.
This ends now.
Ła! Nie ma, Dooku. No co, jak ty, ty pierwsza zdążysz mnie atakować? Nie, no idę do ciebie. Super Battle, Super Battle Droids. Oj.
Well done.
Mam tych drzwi radzę nie, nie podchodzić. To się poleczymy. Wow!
Have been afraid. Now
Dooku. Już w końcu zginiesz?
Don't force me to kill you.
Czy nie? Ol mi rypnął, żeby zagowało. Do tyłu, Luku.
Stop now while you still have a chance.
Dobra.
you're about to experience true swordsmanship.
Come on, Dooku. Nie ma. Nie ma. No już prawie będzie... Nie ma. Bo znowu te droidy wyszły. No, udało się przejść tych droidów, nie będę musiał bić. Tak akurat nie było w filmie, ale okej. Okay. To już walczyli ze sobą. Ale to szczegół. Proszę się.
You'll never beat me.
Oj!
Until I have but toyed.
Ła, przeżyłem miecz od ciebie!
Your speeches are beginning to bore me.
Ole mi... Ale mi wbił mieczyk, fajnie.
Then let me end your suffering.
Give it up!
Wow! Wow, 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 wow. Ciekawe zagranie, Dooku. No, chodź tu. No nie! Nie bij mnie! Wynocha! Nie ma. No przecież ja byłem pierwszy!
Your potential.
Jak to przegram, to się jeszcze wkurzę.
Now. Ah,
Koniec Dooku z tobą już.
excellent form, Anakin.
Zaczynam już wkurzę, Dooku. Udało się. Ogółem tak w filmie nie było, że on go aż tak zabił. Ale tylko gra.
You did well, Anakin.
Niemożliwe, film się normalnie włączył.
He was too dangerous to be kept alive. Now we must leave. Leave him, or we'll never make it.
Anakin został głęboko nie zdążyłem.
His fate will be the same as ours.
Jego los będzie taki jak nasz. Dobra, to zmienimy. Dobra, zostałem punktów. Tu już wszystko dałem sobie. Nie jest mogę dać, okej. Okay. A te dobra. Wtedy tak jest. No to będzie tyle ogółem. Czy Dooku pokonany? Tu już wam mówię, kim będziemy tu grali. Anakinem, Anakin, tu będzie Obi-Wan, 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 Anakin, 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 Obi-Wan. Dobra, tylko gdzie ma? Czekajcie, chwilę coś sprawdzić. Gdzie jest Anakin jeszcze? Tutaj. Tak, tu. Aha, okej. Dobra. Najbardziej nienawidzę tak. Yy, tej mis, tych dwóch misji nienawidzę najbardziej. I tej. A reszta jest spoko. A nie, jeszcze jest jedna zła misja, taka bardzo wredna, też wam pokazuję, której nienawidzę. Tej. Tutaj. Tej misji najbardziej nienawidzę. Tej misji też nienawidzę już. Dobra. Więc to, moi drodzy, byłoby na tyle. Więc ja was zapraszam już do komentowania, subskrybowania, jeżeli odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zobaczymy w kolejnych odcinkach. Heja!